Proszę Państwa, dzisiaj znajdujemy się przed pomnikiem samolotu T S osiem Bies. Jest to samolot polskiej produkcji i polskiej konstrukcji, którego <clears throat> projektowanie nadzorował no, słynny jak na ówczesne czasy inżynier Tadeusz Sołtyk. Co niektórzy mogą się zastanawiać, skąd ten samolot tutaj znalazł się w Pińczowie. A jak się okazuje, Pińczów ma bardzo bogate tradycje lotnicze, które cały czas kontynuuje Aeroklub Regionalny w Pińczowie. Ale nie wzięło się to znikąd, ponieważ już przed wojną tutaj w Pińczowie istniała szkoła szybowcowa Pińczów-Polichno. Szkoła szybowcowa Pińczów-Polichno przygotowała wielu lotników, którzy później służyli między innymi w bitwie o Anglię, o czym między innymi możemy się dowiedzieć z ostatniej publikacji kalendarza na rok dwa tysiące dwudziesty, który sponsorowała firma F M K. A jednym z takich lotników, który bardzo się zasłużył i w bitwie o Anglię, ale i później w czasach późniejszych, był Żurakowski. Żurakowski, który później po bitwie po, o Anglię i po drugiej wojnie światowej wyemigrował do Kanady. Tam został głównym oblatywaczem w kanadyjskich siłach powietrznych i oblatywał jeden z najsłynniejszych samolotów odrzutowych ówczesnych czasów. Był to prototyp Avro Arrow i jedna z najdoskonalszych konstrukcji ówczesnych lat. Niestety konstrukcja ta została, dalsze, dalsze prace nad tą konstrukcją zostały zawieszone z przyczyn politycznych, ponieważ Stany Zjednoczone nie chciały, aby państwo sąsiednie miało tak zaawansowaną jednostkę latającą. A Żurakowski na tyle się zasłużył tam w Kanadzie, że dzisiaj w prowincji Ontario, w Barry's Bay jest między innymi park imienia Żurakowskiego, jest pomnik Żurakowskiego oraz właśnie pomnik samolotu Avro Arrow. A Żurakowski, tak jak wspomniałem właśnie wcześniej, między innymi uczył, uczył się tutaj w Pińczowie latać. Taką ciekawostką z nim związaną jest, jest też to, że jak skończył właśnie szkołę oficerską lotniczą w Dęblinie, to jako świeży upieczony podporucznik przyjechał na urlop tutaj do Pińczowa, konkretnie do Pińczowa, bo była to szkoła szybowcowa Polichno-Pińczów, ale on akurat tutaj latał w Pińczowie i przyjechał do Pińczowa i na takim dość prostym szybowcu o nazwie Komar odbył piętnastogodzinny lot, czyli wystartował tutaj z Pińczowa i unosił się przez piętnaście godzin w powietrzu. Więc y, tradycje lotnicze mamy bardzo bogate, o czym też warto pamiętać właśnie, oglądając między innymi tutaj ten samolot, że to nie jest przypadek, że ten samolot tutaj się znajduje. Przed wojną, jak tą szkołę tutaj w Pińczowie budowano, to między innymi powstało kasyno dla pilotów, powstały pokoje gościnne dla pilotów, powstała sala wykładowa oraz, jak na ówczesne czasy, bardzo nowoczesny Bardzo nowoczesny hangar lotniczy, który, jak wiemy, istnieje w Pińczowie do dzisiaj, tylko że lotnisko nie znajdowało się tak jak, proszę Państwa, dzisiaj tutaj między zalewem a korytem rzeki Nida, a lotnisko znajdowało się u góry, gdzie dzisiaj jest ulica Przemysłowa. I tam przy ulicy Przemysłowej właśnie oczywiście dzisiaj hangar lotniczy jest w rękach prywatnych, ale do dzisiaj ten obiekt można podziwiać. Jako ciekawostkę można powiedzieć, że hangar jest oczywiście wykonany z tutejszego budulca, czyli z kamienia pińczowskiego. Dlaczego o tym też mówimy? Mówimy też o tym dlatego, żeby o tym pamiętać, naświetlać tą historię, ponieważ nawet jak się czyta różne opracowania, między innymi o tej szkole szybowcowej Polichno-Pińczów, często w tych opracowaniach jest wspomniane, że po tej szkole nie ma żadnego śladu, poza, poza pomnikiem w Polichnie, gdzie na otwarcie tego pomnika przybył między innymi y, słynny pilot Skalski, a nic się nie wspomina o Pińczowie, a tymczasem my mamy tu największy skarb, bo mamy nadal funkcjonujący aeroklub, który jak gdyby dziedziczy te tradycje, co prawda już nie w tym samym miejscu, ale ten aeroklub działa. Mamy właśnie ten hangar lotniczy, w który, w którym, który był wykorzystywany między innymi do szkolenia tych wszystkich pilotów, którzy później brali między innymi udział w bitwie o Anglię. Oraz oczywiście warto wspomnieć o tym pomniku, który jest w Pińczowie, czyli na zbiegu ulic trzeciego maja i pierwszego maja, pomnik Ikara, który jest również poświęcony i instruktor, ku czci pamięci został on postawiony instruktorom i uczniom tej szkoły szybowcowej Polichno-Pińczów. A następnie wiadomo, zawierucha wojenna skierowała go do, między innymi do Anglii, tam brał udział w bitwie o Anglię, a później wyemigrował do Kanady i tam był głównym oblatywaczem w siłach kanadyjskich. Natomiast odnośnie tego samolotu jeszcze może parę słów T S osiem Bies. No, był to samolot szkolny, który miał za zadanie po jakby starszych konstrukcjach, które tutaj nasze, nasze lotnictwo używało wcześniej, czyli między innymi to były Jaki, to były Junaki. T S osiem Bies miał za zadanie przygotowanie do pilotażu samolotów odrzutowych, które w ówczesnych latach były wprowadzone do sił powietrznych w Polsce, czyli miał przygotować do pilotażu migów piętnaście i Jaków dwadzieścia trzy. Stąd jak na tamte czasy tutaj była dość nowoczesna awionika. Oczywiście tu nie mówimy o cyfrowej awionice, ale była to bardziej rozbudowana awionika niż właśnie w tych, w tych Junakach czy choćby Jakach. I jest to niewątpliwie bardzo ciekawy obiekt tutaj w Pińczowie. Pamiętajmy o tym, że nie tylko Pińczów słynie z obiektów sakralnych, które są oczywiście nie mniej ważne. Wszystkie obiekty są, yy, powiedzmy zabytkowe, krajobraz, Nida są ważne, ale to też jest bardzo fajny element właśnie taki obiekt yy, zabytku technicznego, których nie ma aż tak wiele w Polsce, a tych samolotów T S, T S osiem Bies zachowało się w naszym kraju około dwudziestu sztuk, czyli jest to naprawdę, jest to naprawdę niedużo. Jedna sztuka jest latająca, bądź dwie, z tego co wiadomo, bo jedna jest w rękach prywatnych. Więc jest co tu oglądać na Ponidziu, jest po co przyjechać dla pasjonatów lotnictwa, zwłaszcza że nieopodal w Busku Zdrój znajduje się z kolei pomnik samolotu MiG piętnaście, czyli L I M dwa, bo to było produkowane u nas w Polsce na licencji. Więc Ponidzie staje się też taką ciekawą alternatywą właśnie spędzenia czasu znów dla pasjonatów lotnictwa. Można podskoczyć do Buska, podskoczyć do Pińczowa, a w Pińczowie jeszcze skorzystać z usług naszego aeroklubu. Szkoła lotnicza tutaj w Pińczowie została założona przed wojną i tak jak wiele rzeczy, które tu przed wojną w Pińczowie się działo, było to przy wsparciu Sejmiku Pińczowskiego. Oczywiście terenami tutaj w Pińczowie zainteresowali się sami lotnicy z Polichna, czyli Polichno było koło Chęcin. Lotnicy, którzy latali, zaobserwowali ten wspaniały garb pińczowski, czyli jako lotnicy już wiedzieli, że tu na pewno powstają odpowiednie wiry powietrzne, tak aby można było szybowcami bez problemu startować i odpowiednie prądy powietrzne, które te szybowce unosiły. I w ten sposób doszło tutaj właśnie do utworzenia tej szkoły szybowcowej, oddziału szkoły szybowcowej w Pińczowie. I w trzydziestym siódmym roku właśnie doszło do budowy całej tej infrastruktury, to o czym mówiłem, czyli hangar lotniczy, kasyno, pokoje dla pilotów. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku ta infrastruktura powstała. No, był to niesamowicie ciekawy okres w ogóle dla powiatu pińczowskiego, bo wtedy powstała przecież szkoła, powstał między innymi most, no nieopodal powiatu, most na Nidzie w Wiślicy, dzisiejszego, nieopodal dzisiejszego powiatu pińczowskiego. Powstał most na Nidzie w Wiślicy, powstała przecież kolejka, więc działo się tu wtedy bardzo dużo.